Okej, witajcie. Na tym nagraniu chciałem przestrzec Was przed borowikiem niejadalnym, prawdziwkiem niejadalnym. Tutaj zobaczcie, na jakim jesteśmy etapie. Znaleźliśmy troszkę grzybków. W koszyku są prawdziwki, jest kozak. No i właśnie człowiek sobie chodzi, chodzi, a dzisiaj nie ma zbyt wiele grzybów, to znaczy jest dużo grzybów, ale takich typu gołąbki, muchomory są niejadalne. Idzie sobie, idzie, właśnie. I co tu się dzieje? O, grzybki. No właśnie, troszkę to wygląda, jakby to był zajączek, grzyb zajączek, podgrzybek zajączek. Patrzymy, co z tym grzybkiem jest ok, albo właśnie nie. Wykręcamy go. No i co? Zobaczcie. No prawdziwek. Proszę, gąbka. Ale jakiś taki tu jasny bardzo, z góry, masywny, to znaczy to jest młody osobnik, ale ciężki, ciężki ten kapelusz. Od dołu też jasny, żółtawy i taka czerwonawa u nasady usiatkowany, czerwonawy u nasady usiatkowany trzon. Jak się go przekroi, mogę go tu przerwać, to zobaczcie, sinieje. Chyba to widać, tak. Jest to sinienie. Lekkie, co prawda. O, oderwę go tutaj bardziej, może to sinienie będzie bardziej widać. Trzonek oderwałem cały. No i co można powiedzieć o tym grzybie? No, ja go nie nazwę fachowo, ale to jest jeden z niejadalnych prawdziwków, borowików. Potem znajdę może w atlasie, jaki to jest grzyb, albo spytam sztucznej inteligencji. Natomiast tego grzyba nie polecam zbierać, bo się możecie nim podtruć. Jaki on jest w zapachu? No, w zapachu jest całkiem fajny. Taki bym powiedział leśny. Zapach ziemi. Tu widać kilka jeszcze osobników. O, proszę bardzo, to samo. Dwa. Rodzinka. Widać ten malutki tutaj, tak, i duży. I jak się przekroi, zobaczcie, o, sinieje. Sinieje, ale charakterystyczne cechy jeszcze raz. Dosyć jasno-brązowy u góry i też jasno-brązowy albo żółtawy na dole. To nie jest grzyb, który polecam zbierać. Ja zresztą nie nagrywam tych filmów jako profesjonalista. To jest wyraz mojego hobby i zachęcam do tego, żeby konsultować się z profesjonalistami.